Szara, szara reneta, moi drodzy. No z nią to trochę jest przebojów, dlatego że zauważcie, zaczęła nam wypuszczać z korzonka. Z korzonka nam zaczęła wypuszczać. A to jest bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe, zauważcie. Tutaj są wszystko pąki na kwiat. Co jest nieprawdopodobne, bo w tamtym roku jak ją przycinałem, to wydawać by się mogło, że nic z tego nie będzie. A tu owoce były! Owoce były, tylko że mi się ta korona nie podoba. Całkowicie jest sprzeczna z tym, co chciałem zbudować. Z czegoś, z czego się nic zbudować za bardzo nie da. Bo jednak tę koronę pociągło słońce. Wszystko idzie na stronę południową. Tu, gdzie od północy nie ma światła. I teraz tak, ona nam idzie w bok bardzo. Dużo koron nam się potworzyło i trzeba zrezygnować z czegoś, a mianowicie z środka. Wszystkie te gałązki, które idą nam z środka, trzeba pousuwać, bo one nam zagęszczają drzewko. A drzewko potrzebuje światła. To już któryś raz z kolei to mówię. I tak. Tutaj zostawimy na tym pułapie, na tej wysokości. Tutaj też zostawimy. Tutaj poprowadzimy tutaj to drzewko mniej więcej tak, na tą wysokość. Tutaj zetnę koronę. Koronę by trzeba było ściąć. Dziś o, na tą wysokość. Oj, psikusa mi ten telefon robi. Nic nie nagram dzisiaj chyba. O, jest, wrócił. Wrócił obraz. Bardzo się cieszę. No i tak. Tutaj nam się utworzyła taka mini koronka, nie wiadomo co. Te środkowe trzeba zlikwidować, bo one nam są tutaj niepotrzebne. Tą też. Ta koronka będzie nam szła do środka. Wszystko nam zagęści. To jest niepotrzebne. Trzeba tu ściąć. Tu nam koronek dosyć wystarczy.
Miejmy nadzieję, że to wszystko jakoś będzie miało ręce i nogi. Zauważcie, gdzie były owoce w tym roku. Znaczy w tamtym roku tu jest zgrubienie. Tutaj był owoc. Jak najniżej były owoce w tym roku. Były 3, 4 owoce. A nawet chyba trochę więcej, bo tu jest owoc. Był owoc. Tu był owoc, jest ślad po urwaniu i tu był owoc. Także trochę tych owocy nam drzewko narodziło. O. Trochę trzeba to drzewko jednak przerzedzić. Zobaczcie, tutaj jest pąk na kwiat i będzie nam rodziło owoce. Ja tych dolnych już nie obcinam, bo chcę, żeby nam urodziło coś. Mianowicie, o, pięknie. Tutaj obcinam. Tu. I tak zostawiam na razie. A niech sobie tak to drzewko rośnie. Wiem, że dużo zostawiłem gałęzi. Wiem o tym. Ale trzeba nam tych gałęzi, bo to drzewko musi nam się ukształtować. To jest takie cięcie pod kształt drzewka. No na razie tak musi zostać. Nie ma go co za bardzo obcinać, za krótko, bo wtedy w ogóle nic nie urodzi, nic nie urośnie, będzie takie krzywe. A jak się nam ładnie koronka ułoży, zrobi się taka, jaka być powinna, to wtedy będzie to przycinanie bardziej drastyczne. Więc wszystkich, co krytykują moje przycinanie, bardzo zachęcam do tego, żeby się trochę wstrzymali, zrozumieli to, że nie wszystko musi być tak jak we waszym ogrodzie oczywiście, a robię wszystko u siebie dobrze, mam nadzieję. Nie przechwalam się, ale w tamtym roku pociąłem i urodziły, w tym roku potnę i też urodzą. Więc wszystkim niech rodzą drzewka. Nie tylko tym, co źle przycinają, nie? Do zobaczenia.